Dzień dobry. Na Zatoce Gdańskiej już byliśmy, między innymi przy okazji wypadku jachtu Clio. Dziś niestety wracamy na Zatokę, a to za sprawą tragicznego wypadku, który wydarzył się na jachcie Holly II. Skoro przy innych okazjach o Zatoce już opowiadałem, to może teraz tak w skrócie. Geograficznie Zatoka Gdańska rozciąga się od naszego przylądka Rozewie do rosyjskiego przylądka Taran. Linia łącząca oba przylądki wyznacza północną granicę, a pozostałe granice wyznaczają oczywiście brzegi. Z kolei w potocznym rozumieniu, zwłaszcza żeglarskim, zatoka to akwen między ujściem Wisły a Półwyspem Helskim. Rejsy po Zatoce Gdańskiej raczej nie obejmują wycieczek do Władysławowa, choć w granicach geograficznych zatoki miasto to przecież leży. Te nieoficjalne granice biorą się stąd, że na wschód od Górek Zachodnich czy też od przekopu Wisły jeszcze niedawno nie było po co pływać. Weekendowy rejs po Zatoce najczęściej jest po prostu wycieczką z Gdańska lub Gdyni do Helu czy Jastarni, więc utarło się, że zatoka ograniczona jest od wschodu linią Hel-Przekop Wisły. Dziś te granice możemy przesunąć na wschód aż do kanału Nowy Świat, bo coraz częściej trójmiejskie jachty zapuszczają się na Zalew Wiślany. I to nie tylko te płytko zanurzone, ale też jachty o zanurzeniu 1,7, 1,8 czy nawet 2 metrów. Dalej na wschód to już chyba Straż Graniczna nie puszcza, choć wody do żeglowania jeszcze trochę tam jest. Zresztą nawet idąc do kanału Nowy Świat trzeba się liczyć, że Straż Graniczna nas wywoła i zapyta, dokąd płyniemy. Ale to na wschodzie Zatoki Gdańskiej. Na zachodzie też jest przyjemnie. Częścią składową Zatoki Gdańskiej jest Zatoka Pucka, zwana Małym Morzem. To akwen dość płytki, choć jachty kilowe coraz częściej zapuszczają się na te wody, zwłaszcza po otwarciu nowej mariny w Pucku. Zatoka Pucka osłonięta jest od falowania z południowego wschodu naturalnym falochronem, czyli rybitwią mielizną zwaną też Mewią Rewą i ryfem Mew. Zatoka Gdańska jest akwenem, przez który przebiegają tory podejściowe do portów handlowych w Gdańsku i Gdyni, więc warto zachować czujność, choć osobiście nie pamiętam na tym akwenie żadnej kolizji jachtu ze statkiem handlowym. Jacht, na którym doszło do wypadku, to szwedzkiej produkcji Albin Vega. O Albinach trochę już było w odcinku o zaginięciu Polonii pływającej pod banderą wolnych polskich żeglarzy. Przypomnijmy więc. W 1965 roku szwedzki konstruktor Per Brohall zaprojektował bardzo udany mały jacht morski o nazwie Vega 27. Laminatowy słup budowany przez stocznię Albin Marine AB stał się bardzo popularny na Bałtyku i nie tylko. Łódka ma dwustopniową nadbudówkę i długi kil ciągnący się przez mniej więcej pół długości jachtu. Płetwa sterowa wisi na końcu kila, choć widziałem Vegi ze sterami na pawęży. Zdjęcie takiej łódki możecie zobaczyć teraz na ekranie, jeśli oglądacie to na YouTubie. Nie wiem, czy to przeróbka, czy takie wersje też wychodziły ze stoczni.
Albin Vega ma 8 metrów 25 cm długości, 2 metry 46 cm szerokości i niecałe 1,20 m zanurzenia. Jest oczywiście slupem bermudzkim, a łączna powierzchnia foka i grota to 27,5 m2. Jeśli chodzi o silnik pomocniczy, to tutaj jest różnie. Generalnie stocznia montowała silniki stacjonarne, z tym że nie od początku były to diesle. We wczesnych egzemplarzach montowano szwedzkie silniki benzynowe Albin O21 i O22, a po 1972 roku pod kokpit Veg trafiały diesle Volvo Penta MD6A i MD6B oraz najmocniejszy 13-konny MD7A. Niezależnie od tego, jaki silnik jest w łódce, śruba napędowa zawsze znajduje się za głębinową płetwą sterową. Może to jest przyczyna wyprowadzania sterów na pawęż? Jeśli śruba znajduje się za sterem, to struga nie trafia na płetwę sterową i łódka gorzej manewruje na silniku przy biegu naprzód, oczywiście przy niewielkich obrotach. Może właśnie ster pawężowy miał tę wadę wyeliminować. Ciekawostką w Vedze 27 jest nastawna śruba, podobno takie rozwiązanie było swego czasu w Skandynawii popularne. Stocznia montowała w jachtach diesle w układzie kombi, które miały swoje wady, na przykład śruba zawsze się obracała, a napęd zapewniały zmieniające ustawienie łopaty śruby. Armatorzy, którzy dziś remontują swoje łódki, najczęściej rezygnują z tego układu, przechodząc na diesla z tradycyjną przekładnią rewersową i śrubą stałą lub składaną. Albin Vegi to łódki bardzo dzielne, które z nawiązką spełniały założenia konstrukcyjne. Miał powstać mocny i dzielny jacht, który radzić sobie będzie na morzu i taki też powstał. Jachty tego typu popularne są po obu stronach Atlantyku, a od kilkunastu lat również w Polsce. To budżetowy jacht morski, którym można popłynąć prawie wszędzie, czego dowodzą liczne rejsy wokołoziemskie, na Spitsbergen czy na Ocean Południowy. Przez kilkanaście lat produkcji powstało niemal 3,5 tysiąca egzemplarzy łódek tego typu. Na bazie popularności Vegi rok po jej premierze ten sam konstruktor zaprojektował mniejszą wersję znaną pod nazwą Viggen 23. Jacht miał bardzo zbliżoną do większej siostry architekturę. Pod dnem znajdował się długi kil z zawieszoną na jego końcu głębinową płetwą sterową obsługiwaną rumplem z kokpitu. Viggen miał 7 metrów 10 cm długości, 2 metry 24 cm szerokości i 1,06 m zanurzenia, a na aluminiowym maszcie otaklowanym topowo można było podnieść foka i grota o powierzchni 20 m2. Łódka pod nazwą Karlskrona Viggen była produkowana w szwedzkiej stoczni Karlskrona Varvet do 1970 roku i powstało 300 egzemplarzy, ale w 1971 roku za budowę Viggena wzięła się stocznia Albin Marine AB i to te łódki są dość dobrze dziś znane polskim żeglarzom.
Bo Karlskrona Viggen i Albin Viggen bardzo się różnią, choć nie widać tego na pierwszy rzut oka, jeśli łódka jest na wodzie. Albin Viggen ma zupełnie inny kil i ster. Podobno krótki, żeliwny finkil zastosowany w łódce jest efektem kiepskiej stateczności Karlskrona Viggena. Stocznia Albin Marine postanowiła poprawić podwozie i w konsekwencji pojawiła się też nowa płetwa sterowa wsparta na ostrodze. Ale to tylko przy okazji, bo dziś będzie o większej siostrze, czyli Vedze 27. Zanim jednak do tego przejdziemy, to zapraszam do subskrypcji kanału oraz kliknięcia łapki i dzwoneczka. Oczywiście, jeśli znajdujące się tu treści podobają się Wam. Albin Vega, biorąca udział w tragicznych wydarzeniach w lipcu 2013 roku, to żeglująca pod polską banderą Holly II z Ustki, zbudowana w 1973 roku. Jacht wyposażony był w stacjonarny silnik Volvo Penta MD7A o mocy 13 koni mechanicznych, a dodatkowo na pawęży zainstalowana była zaburtowa Yamaha o mocy 4 koni mechanicznych. Na pokładzie było wyposażenie ratunkowe w postaci kamizelek i podkowy ratunkowej oraz dwóch czerwonych rakiet. Wyposażenie nawigacyjne stanowił ręczny GPS i laptop, oba urządzenia z mapami elektronicznymi, a do komunikacji służyły dwa ręczne radiotelefony VHF. Armatorem i skiperem Holly II był znany na naszym wybrzeżu żeglarz samotnik, bardzo doświadczony, legitymujący się patentem jachtowego sternika morskiego. Na koncie miał udział w regatach samotników Unity Line i regatach Poloneza. W 2012 roku na swoim poprzednim 6-metrowym jachcie wziął udział w prestiżowych regatach samotników Jester Challenge 2012. Niestety nie potrafił pływać w pław. W lipcowym rejsie nie płynął jednak sam, na pokładzie poza nim były dwie osoby, kobieta i jej 12-letni wnuk. Holly II wyszła z portu w Ustce 29 czerwca 2013 roku około 9:30. W planie był rejs do Świnoujścia i udział w regatach. W trakcie żeglugi na zachód, w okolicach Kołobrzegu, jacht napotkał na bardzo silny przeciwny wiatr, w związku z tym kapitan zdecydował, że nie ma sensu forsować łódki oraz załogi i obrał kierunek z wiatrem, a konkretnie na Zatokę Gdańską. Po 4 dniach w morzu Holly II zacumowała w przystani jacht klubu morskiego Neptun w Górkach Zachodnich. 5 lipca około godziny 13 granatowa Albin Vega opuściła gościnną przystań i obrała kurs na Hel. Początkowo płynęła na żaglach. Wiał słaby wiatr o sile 2, najwyżej 3 stopni w skali Beauforta z północnego zachodu. Holly II przy tej sile i kierunku wiatru osiągnęłaby cel po wielu godzinach żeglugi. Sternik zdecydował zatem o zrzuceniu żagli i uruchomieniu silnika. Najpierw odpalił zaburtową Yamahę, później stacjonarnego diesla.
Około godziny 17, kiedy kapitan jachtu klarował grota, źle zabezpieczony bom uderzył go w ramię i skiper znalazł się za burtą. Nie miał na sobie kamizelki ratunkowej. Świadkiem zdarzenia był obecny na pokładzie dwunastolatek, który natychmiast zaalarmował swoją babcię przebywającą w kabinie. Ta niezwłocznie wybiegła na pokład i ujrzała kapitana Holly II w wodzie za rufą. Zatrzymała silnik i próbowała zawrócić łódkę. Przywiązała jedną z cum do podkowy ratunkowej i rzuciła ją za burtę. W tym czasie kapitan zniknął pod powierzchnią wody. Holly II krążyła wokół miejsca wypadku jeszcze przez jakiś czas, ale ani dwunastolatek, ani kobieta nie mogli dostrzec skipera. Z pokładu jachtu w niebo poleciały dwie czerwone rakiety spadochronowe, a następnie załogantka próbowała wezwać pomoc przez UKF-kę. Początkowo na kanale 12, bez rezultatu, później na kanale 16. Tu również nie usłyszała żadnej odpowiedzi. W związku z brakiem reakcji kogokolwiek o godzinie 17:23 zadzwoniła z telefonu komórkowego do swojej córki, która powiadomiła o wypadku Sopockie WOPR, a ten przekazał informację do MRCK Gdynia. O godzinie 17:41 statek ratowniczy Wiatr wyszedł z Górek Zachodnich w celu przeszukania trasy do Helu. Z kolei z Helu minutę później wyszedł statek Szkwał, by przeszukać trasę do Gdańska. O 17:51 załogantka jachtu podała MRCK Gdynia pozycję wypadku, którą odczytała z ręcznego GPS-a. Teraz ratownicy wiedzieli już, gdzie szukać. Do akcji poszukiwawczej dołączyła też jednostka Straży Granicznej, a swoją gotowość zgłosił jacht Blitz. Sztorm dotarł do jachtu nieco po godzinie 18. Zrzucił na wodę łódź R3, która wzięła Holly II na hol i ruszyła z nią do portu w Helu. W tym czasie na prośbę MRCK Gdynia marynarka wojenna poderwała w powietrze śmigłowiec Anakonda. Holly II do portu dotarła około 19. Na załogę na nabrzeżu czekała policja i ratownicy medyczni. Ci ostatni nie mieli nic do roboty, załoga nie wymagała pomocy. O 19:15 do akcji poszukiwawczej dołączyły dwie kolejne jednostki Straży Granicznej, a także kolejna łódź SAR. Śmigłowiec poszukiwania zakończył chwilę przed 21. O 22:25 MRCK Gdynia zadecydowało o przerwaniu poszukiwań na wodzie ze względu na słabą widzialność. Następnego dnia poszukiwania wznowiono. Sztorm wyszedł w morze o 3 nad ranem, natomiast wiatr 15 minut później. Wojskowa Anakonda rozpoczęła loty o wpół do piątej. Kilka minut po 12 w powietrzu pojawił się drugi śmigłowiec. Akcja poszukiwawcza prowadzona przez jednostki pływające do 22:40 nie przyniosła żadnego rezultatu. 7 lipca ciało kapitana Holly morze wyrzuciło na plażę w Brzeźnie.
Państwowa Komisja Badania Wypadków Morskich, która sprawą się zajęła, uznała, że bezpośrednią przyczyną wypadku było niezabezpieczenie bomu grota, który, gdy łódka na fali przechyliła się, wypchnął kapitana za burtę. Zgodnie z opinią komisji poważnym błędem skipera było klarowanie żagla bez założonej kamizelki ratunkowej. Ale może po kolei. Komisja przeanalizowała dokumenty i wyposażenie jachtu. Ustalono, że kapitan nie zgłosił jachtu do inspekcji, a co za tym idzie, Holly II nie przeszła przeglądu technicznego. Jacht nie był też wyposażony w sprzęt ratunkowy i sygnalizacyjny zgodny z zapisami rozporządzenia ministra transportu, budownictwa i gospodarki morskiej z dnia 28 lutego 2012. Tyle tylko, że Holly II jako prywatny jacht niekomercyjny o długości poniżej 15 metrów wcale nie musiała zgodnie z przepisami poddawać się przeglądom, czy mieć na pokładzie wyposażenie obowiązkowe. Czyli jednym słowem papiery się zgadzały, bo poddawanie małych łódek niekomercyjnych przeglądom jest dobrowolne i mam nadzieję, że takie pozostanie. Natomiast komisja uznała, że taki stan prawny pozwolił wyjść z ustki jachtowi niedostatecznie wyposażonemu z punktu widzenia bezpieczeństwa żeglugi. Inna sprawa, że załogi nie poznano z wiedzą z zakresu obsługi środków ratunkowych i środków łączności. Zgodnie z przepisami sternik małego jachtu nie ma takiego obowiązku, ale jednak wymaga tego dobra praktyka morska. Według ustaleń komisji kapitan Holly II nie pokazał załodze, jak używać radiotelefonu VHF i załogantka miała problem z wezwaniem pomocy. Choć prawdę mówiąc nie wiem, czy wynikało to z braku umiejętności, czy może z małego zasięgu ręcznego radia. Z raportu wiemy, że próbowała wezwać pomoc na dwóch kanałach, a także znała wywołanie Mayday. To, że nie słyszał żaden z zatokowych kapitanatów ani VTS Zatoka, wynika chyba raczej z faktu słabego zasięgu, ale to tylko moje przypuszczenia. Dalej, komisja uznała, że wystrzelenie dwóch rakiet spadochronowych to było za mało, by dostrzegł je ktoś w okolicy. Czyli w domyśle na pokładzie powinno być więcej rakiet. Komisja zwróciła uwagę, że kapitan jachtu po rozpoczęciu rejsu nie przećwiczył próbnego manewru człowiek za burtą, przez co załoga nie do końca wiedziała, jak się w tej sytuacji zachować. Nie było też na pokładzie koła ratunkowego z tyczką, którego wyrzucenie natychmiast po wypadku pomogłoby oznaczyć miejsce wypadnięcia kapitana. Wydaje mi się, że komisja nie uwzględniła, że na pokładzie w krytycznym momencie było tylko dziecko, które może by i rzuciło koło, gdyby je przeszkolono, ale nie można tego zakładać na 100%. Podsumowując, według komisji kapitan jachtu nie przestrzegał podstawowych zasad bezpieczeństwa, które stosować powinno się nawet na najmniejszych jednostkach. Nie miał na sobie kamizelki ratunkowej, nie był przypięty do pokładu, nie przeszkolił odpowiednio załogi. Komisja zwróciła uwagę na niekonsekwencje przepisów prawa, które z jednej strony nakazują spełnienie konkretnych wymogów bezpieczeństwa jachtom w żegludze morskiej, z drugiej zwalniają jachty do 15 metrów długości, których jest znaczna większość, z posiadania wyposażenia obowiązkowego. Mowa oczywiście o jachtach niekomercyjnych. Zdaniem komisji ta prawna sprzeczność tworzy realne zagrożenie dla bezpieczeństwa żeglarzy.
Może omawiana sytuacja nie jest najlepszym przykładem, bo wydarzyła się tragedia, ale zastanawia mnie przekonanie komisji o tym, że ustawodawca będzie lepiej wiedział, czego żeglarz potrzebuje na swoim jachcie niż sam żeglarz. Ale przyznaję, że w przypadku inspekcji jachtów i wyposażenia obowiązkowego nie jestem obiektywny, bo lubię sam decydować, na co wydaję swoje pieniądze. I wolę je wydać na tratwę ratunkową niż na obowiązkowy przegląd techniczny. A przegląd zrobię sobie sam jak przed każdym sezonem. Ale wróćmy do raportu. Zdaniem komisji minister nie ma prawa zwalniać kogokolwiek z posiadania wyposażenia obowiązkowego. Ma natomiast prawo zróżnicować wyposażenie dla jachtów różnej wielkości. W ogóle z raportu wybrzmiewa ubolewanie komisji, że jachty nie muszą już przechodzić przeglądów oraz posiadać kart bezpieczeństwa, a co za tym idzie, nie mają narzuconej minimalnej i maksymalnej obsady, a także warunków, w których mogą żeglować. Dla mnie to akurat zaleta naszego systemu prawnego, ale nie dla komisji. W mojej opinii 5 lipca 2013 roku zdarzył się nieszczęśliwy wypadek. Skipper popełnił błąd, nie zabezpieczając się przed klarem bomu grota, popełnił błąd, nie zabezpieczając siebie choćby kamizelką ratunkową czy przypięciem do jachtu, ale w dalszym ciągu był to nieszczęśliwy wypadek. Tymczasem komisja przejechała się po obowiązujących przepisach i na koniec sformułowała zalecenia zarówno dla prowadzących jachty, jak i dla ministra właściwego do spraw morskich. A zatem skiperom jachtów zalecono, by przed rozpoczęciem żeglugi sprawdzali stan techniczny jachtów, warunki pogodowe i nawigacyjne na planowanej trasie, zapoznawali załogę z zasadami bezpieczeństwa i środkami bezpieczeństwa oraz przeprowadzali szkolenia z manewrowania jachtem czy uruchamiania silnika. Dodatkowo komisja zaleciła, by wprowadzić obowiązek noszenia na pokładzie jachtu kamizelek ratunkowych przez osoby nieumiejące pływać, a w czasie żeglugi w trudnych warunkach obowiązek noszenia kamizelek i szelek asekuracyjnych przez wszystkich członków załogi. Ciekaw jestem, kto i jak miałby te nakazy egzekwować. No i wisienka na torcie. Komisja za właściwe uznała nałożenie na jachty do 15 metrów długości obowiązku poddawania się inspekcjom, a i konieczność posiadania kart bezpieczeństwa zdaniem komisji byłaby całkiem dobrym pomysłem. By żeglarz wiedział, w jakich warunkach jego jacht może żeglować, a w jakich nie może i by wiedział, ile osób może zabrać na pokład. Przyznam się Wam, że mam w dokumentach archiwalnych orzeczenie zdolności żeglugowej oraz wykaz wyposażenia ruchomego jachtu wystawione 20 lat temu dla łódki, której teraz jestem współwłaścicielem. I muszę Wam powiedzieć, że gdybym miał tak wyposażony jacht, jak zalecił inspektor, to dopiero bałbym się o swoje bezpieczeństwo. Mówiąc delikatnie, nie jestem przekonany, czy kierunek zarysowany przez Państwową Komisję Badania Wypadków Morskich w omawianym raporcie jest słuszny. Za to cieszę się, że do dziś nic się w tej sprawie nie zmieniło. Bo żaden papier nie uchroni przed wypadkiem i nie zastąpi rozwagi, umiejętności, doświadczenia i wyobraźni. Wypadki niestety się zdarzają i będą się zdarzać, dopóki ludzie pływają. A żeby wypadki wyeliminować w 100%, trzeba byłoby zlikwidować żeglarstwo. Na dziś to tyle. Do usłyszenia.